Alleluja, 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 alleluja. Nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do swoich uczniów: To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie.
Czcigodni bracia, po pierwsze to dobrze was widzieć i nie tak dawno widzieliśmy się w Krzeszowie, w tej ogromnej liczbie ilości, która napełnia serce naprawdę wielką radością. I to jest jeden z tych charyzmatów, który posiada mężczyzna. Mianowicie mężczyzna nie musi wiele robić, żeby wiele zdziałać. Zaczyna się od tego, że po prostu żeby był. I już sam fakt jego obecności sprawia, że wiele się dzieje. Naprawdę. Uwierzcie, to jest też jedna z tych fundamentalnych funkcji mężczyzny jako ojca w rodzinie. Być, być, być. Jestem, który jestem. Zauważcie, jak się Bóg przedstawia. Obecność, obecność, obecność. Ale nie na to chciałem dzisiaj zwrócić uwagę, lecz na to, co Słowo Boże dzisiaj nam niesie. W całym swoim bogactwie treści tylko kilka, pozwólcie, takich myśli, uwag. Mianowicie zobaczcie, że ten fragment Ewangelii, on się rozpoczyna i kończy właściwie tym samym. Macie się miłować. To jest taka klamra, która spina. Są, można powiedzieć, takie trzy słowa, takie trzy dominanty w tym tekście. To jest przykazanie, to jest miłość i to jest przyjaźń. Trzy takie dominujące słowa w tej Ewangelii. I to miłością się kończy i zaczyna. Dlaczego taka ważna jest ta miłość? Dlatego, bracia kochani, że Bóg jest miłością i to, co jest tym spoiwem, przepraszam, że tak mówię, bo to jest nieładnie, teraz mówię bardzo nieładnie, ale w ludzkim języku trudno znaleźć lepsze słowa, żeby mówić o sprawach niebieskich. Ale tym, co zespala ze sobą Trójcę, tak? Jeden Bóg, trzy osoby, jedność. To, co buduje jedność, to jest miłość. To jest miłość. Jedność, która, zauważcie, jest dzisiaj jedną z największych naszych tęsknot, bo tej jedności potrzebują nasze domy, nasze rodziny, tej jedności potrzebuje nasza biedna, zbolała ojczyzna.
Gdziekolwiek nie spojrzymy, tam coś pęka, dzieli się, łamie jedność. A tym, co buduje jedność, jest miłość. W Trójcy Świętej Bóg jest jeden, jeden, są trzy osoby. A to, co spala Trójcę, to jest właśnie miłość, to jest więź. Dlatego Jezus zaprasza nas do czego? Do tego, żebyśmy byli jak Bóg, żebyśmy byli jak On. To jest zaproszenie do naśladowania Pana Boga. Będziecie się kochać nawzajem. Będziecie próbować siebie kochać nawzajem na miarę waszych możliwości. To będziecie naśladować mnie, Trójcę Świętą. Będziecie się powoli, krok po kroku stawać tacy jak ja. I poprzez ten fakt wchodzimy ze sobą w przyjaźń. Przyjaźń, czyli moje ja przy twoim ja, jaźń, przyjaźni, to jest budowanie jedności. Ale miłość, która to słowo też specyficznie rozumiana, bo nie tak, jak rozumieją dzisiaj świat, czy kiedykolwiek jak ją świat rozumiał. Miłość nierozumiana według mojego widzimisię, czy według moich kategorii, tylko tak macie się miłować, jak ja umiłowałem was. Jak ja umiłowałem was. A to oznacza, że pierwszą rzeczą w budowaniu jakiejkolwiek jedności pomiędzy nami, w budowaniu jedności na przykład w rodzinie, w budowaniu jedności w jakiejkolwiek mniejszej, większej wspólnocie braterskiej, koleżeńskiej, czy na tę dużą skalę w naszej ojczyźnie, pierwszym krokiem do budowania jedności jest co? Jest poznanie Jezusa. Jest poznanie Jezusa. Dlaczego? Bo my, żeby budować jedność, mamy się kochać tak, jak On kocha nas. Ale najpierw muszę Ciebie poznać, Jezu. Dlatego zauważcie, że Bóg, kiedy zwraca się do narodu wybranego, to zaczyna od czego? Słuchaj, słuchaj, słuchaj Izraelu, Szema. To znaczy nastaw się cały na mnie, bo inaczej mnie nie poznasz. A kiedy się na mnie nastawiasz, to nie tylko mnie słyszysz, nie tylko dowiadujesz się, ale ja ciebie przenikam i stajesz się do mnie podobny i to czyni ciebie zdolnym do czegokolwiek. Dlatego to jest bardzo istotne i ważne. Moja osobista bliskość z Panem Jezusem, moje poznawanie Ciebie, Panie Jezu, to jest pierwszy krok do budowania jedności w rodzinach i do budowania jedności na każdym jednym poziomie.
Pierwsza rzecz. Panie Jezu, jaki Ty jesteś? Bo jeżeli ja mam Ciebie naśladować, to kogo mam naśladować? Muszę Ciebie znać. Kochać innych tak, jak Ty kochasz nas, jak Ty kochasz mnie. A jak Ty kochasz? Co to znaczy miłość Chrystusa? To trzeba poznać. Trzeba się w Jezusa zapatrzeć. Trzeba Go pojmować. Trzeba Go kontemplować. Patrzeć i słuchać w Niego cały. To jest, przypomnijcie sobie, bracia, te momenty, <laughs> kiedy spotykaliście wybrankę swojego serca po raz pierwszy. Kiedy stanęła przed waszymi oczami w całym swoim pięknie. I przypomnijcie sobie te momenty, kiedy byliście w nią zapatrzeni i zasłuchani. I wszystkie komórki w was były zwrócone w jej stronę, tak? Źrenice powiększone, prawda? Zapomnieliście, że świat istnieje wokół, prawda? Że coś się dzieje naokoło. To nie miało żadnego znaczenia, że podatki rosną, czy ziemia się kręci. Prawda? Bo była ona. No, to jest właśnie, to jest zapatrzenie się, to jest kontemplacja. I właśnie chodzi o takie zapatrzenie się w Jezusa. Dlaczego? Dlatego, że w ten sposób ja Go poznaję, On ma dostęp do mnie, On może mnie przenikać i mnie budować. I dopiero potem mogę Go... I to jest rozpoczęcie naśladowania Jezusa. Nie miłujemy tak, jak nam się wydaje, że kochamy, ale naśladujemy Pana Jezusa. Tak jak naśladuje młodsze rodzeństwo starsze rodzeństwo. Ja jestem starszym rodzeństwem, mam młodszego brata i nikt w życiu mnie nikt tak nie wkurzał jak on. <clears throat> Jak byliśmy nastolatkami, jak on wszystko naśladował, no bo starszy brat. Ja coś robiłem, to on też. Ja coś robiłem jakoś i on tak samo. Uch, ja bym mu łepek ukręcił. Nie cierpiałem. Oczywiście później ja też zacząłem myśleć i do mnie też to dotarło, że to było coś wspaniałego i w sumie coś, co powinno być dla mnie ogromną nobilitacją, ale no, taki byłem. To właśnie tak mamy robić z Panem Jezusem. Naśladować Go. Naśladować. Naśladować Go, wtedy będziemy skuteczni też w naszym działaniu, bo Jezus jest skuteczny. Miłować tak, jak On miłuje. Oddawać. Jezus też to tłumaczy bliżej, bo mówi tak, że Nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za swoich przyjaciół. Jak oddawać życie? No tu jest całe spektrum rozumienia tego pojęcia. Bo zobaczcie, bracia kochani, to pierwsze czytanie dzisiaj. Kojarzycie z Dziejów Apostolskich, mamy narada w Jerozolimie, apostołowie starsi się zebrali i naradzają się. Co to było? Co oni robili? Oni rozwiązywali problemy wspólnoty. Bo powstał problem. I to nie ma znaczenia, jaki to był problem. Tam chodziło o to, czy poganie, którzy się nawracają i stają się chrześcijanami, najpierw muszą przyjąć judaizm, obrzezanie i wszystkie prawa żydowskie, a potem chrześcijaństwo, czy mogą bezpośrednio. I powstał problem, bo był konflikt. Więc zebrali się wszyscy odpowiedzialni we wspólnocie Kościoła, żeby konflikt rozwiązać. Zobaczcie, to jest, oni podejmują trud i wysiłek zmierzający do tego, żeby rozwiązać problem, żeby załatwić sprawę, żeby sprawić, że chrześcijanie będą mogli żyć, funkcjonować bezstresowo. Oni próbują rozwiązywać problemy. To jest jeden z tych elementów poświęcania swojego życia. Co to znaczy życie oddać za przyjaciół? To znaczy żyć dla nich. To nie tylko chodzi o przelanie krwi. Oddam życie za ciebie, tak jak się oddaje na wojnie. Ale to jest żyć dla ciebie. I to żyć w konkretach. W rozwiązywaniu trudności, w rozwiązywaniu problemów, w dochodzeniu do prawdy, w wychodzeniu ze swojej strefy komfortu. Po co? Dla dobra wspólnego. Dla dobra wspólnego. Szukanie tego dobra. Nie być obojętnym. Jedna z większych zaraz naszych czasów. Obojętność, letniość. Wszystko mi jedno. Jak będzie, kto będzie. Nie. Szukamy prawdy. Rozwiązujemy problemy. I to jest miłość. To jest oddawanie mojego życia za moją rodzinę, za wspólnotę koleżeńską, za moją ojczyznę, która nie jest mi obojętna. Też są problemy, też szukamy rozwiązań, tak? Ale w ten sposób, poświęcając siebie, spalając siebie niejako, no my się upodobniamy do Chrystusa i to jest cel, to jest cel. Być jak On. Jezus zresztą to później, zobaczcie, tłumaczy, bo On to mówi, nie wyście mnie wybrali, ja was wybrałem i jaki jest cel? Po co? Do czego nas przeznaczył? Przeznaczył nas do tego, do drogi, żebyśmy szli. Po pierwsze, żebyśmy szli drogą nam wyznaczoną.
A po drugie, żeby ta nasza droga przynosiła owoce. Żeby nasze życie przynosiło owoce. To nasze poświęcenie, nasz trud. Do tego nas Bóg przeznaczył. Ba, mało tego, żeby te owoce były trwałe. I jeszcze do czego nas przeznaczył Pan Bóg? Przeznaczył nas do tego, żebyśmy mieli taką relację z Ojcem, że o cokolwiek Go poprosimy w imię Jezusa, to wszystko Ojciec nam da. Ale mamy siebie miłować na wzór Pana Jezusa. I to tyle, czym, bracia kochani, chciałem się dzisiaj z wami podzielić. Amen.